Witam wszystkich fanów Star Wars na kanale Holocron. W dzisiejszym odcinku wszystko, co powinien wiedzieć o, opowiem wam o Ima-Gun Di. Zapraszam. Po pierwsze, Ima-Gun Di był mistrzem Jedi rasy Nikto, żyjącym w ostatnich latach istnienia Republiki. Zginął w czasie wojen klonów w starciu z separatystami na Ryloth. Używał miecza świetlnego o niebieskim ostrzu. W roku dwudziestym drugim przed bitwą o Yavin wybuchł konflikt zbrojny pomiędzy Konfederacją Niezależnych Systemów a Republiką Galaktyczną, zwany Wojnami Klonów. W pierwszym roku wojny, razem z wojskami twi'lekańskimi, bojownika o wolność Chama Syndulla walczył na Ryloth przeciwko siłom separatystów. Odcięte blokady wojska Republiki toczyły desperacką walkę o przetrwanie. Podczas jednego z nalotów bombowców wroga republikanom udało się je zestrzelić, lecz przy okazji klony straciły maszynę A T T E. W tym momencie do generała podjechał Syndulla. Stwierdził, że brakuje im pożywienia i żołnierzy. W odpowiedzi Di skontaktował się z admirałem Dao. Poprosił go o skontaktowanie się z Radą Jedi. Młody admirał wykonał zadanie, jednak chwilę później zginął, gdyż zniszczono jego statek. W pewnej chwili kapitan Kelly, przywódca oddziałów klonów pod dowodzeniem mistrza Di oraz Cham Syndulla oraz mistrz Di i wielu żołnierzy wycofało się. W tym czasie pozostali członkowie ruchu oporu i klony walczyli na linii okopów. Po krótkiej walce przeważające siły droidów pokonały republikańską armię. Kiedy na polu bitwy rosła przewaga Konfederacji, w obozie Republiki trwała rozmowa między Syndullą a Dim. Nikto obiecał, że przybędzie wsparcie, jednak Twi'lek stwierdził, że słowo Jedi nic dla niego nie znaczy. Gdy okazało się, że Republika nie ma szans na zwycięstwo, Ima-Gun Di pokazał Chamowi plan ewakuacji, wedle którego bojownicy ich rodziny mieli uciekać przez góry. Żołnierze ustawili ostatnią sprawną kanonierkę tak, aby zatarasowała drogę droidom oraz wyposażyli ją we wszystkie granaty, które posiadali. Gdy droidy zbliżyły się do kanonierki oraz otworzyły drzwi, klony wysadziły ją, niszcząc dużą ilość droidów. Gdy droidy obeszły zaporę z gruzu powstałą po eksplozji, zostały zaatakowane przez ukryte klony. Żołnierze Republiki wraz z generałem Di walczyli dzielnie, jednak przez przewagę liczebną wroga wielu z nich poległo. W pewnej chwili dowódca Kelly został ranny, co na chwilę zdekoncentrowało Ima-Guna, który sam pozostał na polu bitwy.
Kiedy ruszyła na niego kolejna fala, stawiał jej dzielnie czoła. Gdy doszło do walki z prawdziwą armią inwazyjną, do walki włączył się ciężko ranny Kelly. Otoczeni przez droidy walczyli desperacko, lecz w pewnej chwili kapitan został zabity kilkoma strzałami. Chwilę potem Nikto dostał meldunek, że blokada została złamana i fregaty typu Pelta przewiozły zaopatrzenie. Czując to, Jedi ponownie ruszył do walki, lecz nie minęło długo czasu, gdy poległ. Poświęcenia Ima-Guna oraz jego ludzi zostało wykorzystane przez Twi'leków, którzy skorzystali z przysłanego im zaopatrzenia w późniejszej fazie wojny. I to by było na tyle, jeśli chodzi o historię Mistrza Di. Te wszystkie obrazy, które właśnie wam opowiedziałem, możecie obejrzeć w odcinku Pierwsze pojawienie z Clone Wars. Dziękuję za uwagę i widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Hej.